Witam Was trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego w mroźny poranek. Dzisiejsza praktyka pozwala rozpuścić nieuświadomione schematy, przekonania i emocjonalne zapisy z przeszłości. Mantry wspierają proces głębokiego oczyszczenia podświadomości, przynosząc ulgę, lekkość i nową przestrzeń na świadome wybory. Jeśli jesteś gotów, proszę usiądź wygodnie i powtarzaj wraz ze mną w myślach lub tylko słownie poniższe mantry. Uwalniam stare programy. Przeszłość traci nade mną władzę. Moja podświadomość się oczyszcza. Odpuszczam to, co było cudze. Wybieram nową jakość. Moje wnętrze się resetuje. Jestem wolny od dawnych zapisów. Energia wraca do naturalnego stanu. Tworzę siebie od nowa. Jestem czystą przestrzenią. Gdy stare zapisy znikają, przeszłość przestaje być powtórką. Wszelkiego rodzaju zabobony, wiara w trzynastego i tak dalej nie mają już nad tobą władzy. Warto o tym pamiętać. Jeśli czujesz ulgę po tej praktyce, wesprzyj telewizję Iskra Życia T V wpłatą od dziesięciu złotych wzwyż na zrzutkę. Link do zrzutki standardowo znajdziesz w opisie tego nagrania, jak również w ostatniej karcie tego nagrania. Twoje wsparcie pomaga nam publikować treści, które realnie pomagają ludziom uwolniać się od tego, co ich blokuje. Nie wierzysz? Sprawdź. Mówił Marek Zadęcki.